Yo, siemanko, z tej strony D. Dzisiaj nagrywamy Arsenala. Mhm. Sorry, że tak długo nie nagrywam, ale... O, za dużo ludzi było. Doż. Przepraszam, że tak teraz na odcinku, ale muszę se wyciszyć wszystko. No. Ca headshoty muszę strzelać. Tak trudno giną. No. Nagrywam. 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 O! Skończyła się runda. Okej, zobaczymy co. Okej, dajmy sobie to, standardowy róży i wyj. No. Ja motkę. Okej, sprawdźmy. Co tu? Trzy, okej, jak? Okej, ja niebieską. Czasem mi dobrze idzie, czasami. O, ktoś tu. No, dałem radę. No, ej ja. No chodź tu! No nie trzaskaj się ze mną! Backstabba mogłem jej zrobić. No, dawajcie, dawajcie. No, jak randomowa sytuacja. Próbujesz kogoś załatwić, a tu wyjdzie, że on ma lepszą broń albo lepszy, lep... No dalej. Chodźcie. To tak trudno jest kogoś na mapie znaleźć. Stanę i będę obserwować. Kto tu jest? No. No. Czemu tu ludzi nie ma? Hmm? A tu jesteście! Szybko H P? Jakbym sobie wziął H P, to bym tak... To bym uważał, żebym tak szybko nie... Co ty bijesz? Z noża. To nielegalne.
No, zginął. Ej, czemu mi się guzik czas... Nie wiem, czemu mi się W czasami... Ktoś mi backstaba chciał zrobić? Wiem, bo jestem dobry. No. Ktoś tu spróbował strzelić. Schowajmy się. By my przez przypadek nie zginęli. Uważam, że nam dobrze idzie. Bo nie jest tak źle. Tylko gdzie jest ludzi trochę. To... A, zginęła. Tą samą broń. O, jakiś dźwięk się wydał. Nokia. Do, do, do. Co ja tak cię źle strzelam? O. No musiałem kiedyś paść, przecież ja nie jestem tanku, inny youtuber. Gień z kwasu z mojej... Czekajcie, naładujmy sobie tą pompę. Halo. Pompy się nie spra... A. No wychodź. No już ktoś mi... A, to jest taka szybciutka pompka. Tak szybko nie ginę. Ktoś mi... Tam snajper. Ej, a to jest flamethrower. Okej, szybko. Pożałujesz, że tam... O, pompa dubel. Backstab. A! Kto tu strzela? H P. No coś mi się poszczęściło. Ale tak uważam, że... Przecież ja najlepszy nie jestem, dobrze mnie znacie. Ej, wy wiecie, ja tak chyba drugie moje życiowe zwycięstwo z nożem. No, chodźcie. Przecież ja nie gryzę. Ja rozstrzeliwuję. No, <laughs> szybko. A, tu jesteś! Z pompy ci tak łatwo nie wyjdzie.
O, wyczerpałem cały zapas amunicji. Ła! Ej, co ty sobie myślisz, że tak ze mną pogrywać będziesz pod mostem? Nie. Okej, następna złota broń będzie. No chodźcie. Wiem, że jestem trochę... Trochę...
Jesteś na drugim, jesteś na drugim miejscu.
A! Skąd? Hmm. O, złota broń, złota broń, złota broń. Złota broń, złota broń, złota broń. Złota broń. Mam złotą broń. Gdzie są złoci ludzie? Bo ich chcę zabić. Bo ich chcę zabić. O, tam jest ktoś. Pójdźmy tam. Okej. Szybko, mam nadzieję, że widzicie kogoś. No, zginął. Dajcie mi. Nie załatw. Backstaba, dawaj. No, cóż, nie poszczęściło się. Wszyscy. <laughs>
Jesteś na trzecim miejscu.
Ale i tak, ale i tak dobrze poszło. Nie muszę cię zaprzeczyć.
Jesteś odznakę.
Ciesłych. To teraz, a może być pagórki, turniejowy. Pamiętajcie, że turniejowy, nie wiem właśnie czym się różni od tego. Dla mnie od standardu się nic nie różnią. Chyba że coś jest zmienionego. A chyba, chyba, że, chyba, że w standardzie losować broń jest inna, a pff, z tym to niezła broń. No, ja kogoś... Ej, czterdzieści cztery. Proszę, shotgun. To wypa- to jest drogo. No, co ja go tak zniewolę? O, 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 o. I taka i broń już powinna. To jest złotego trybu. Wszystko trzeba przeładowywać. A tak to zwykle nam...
Masz zero kill. Masz jeden kill.
Ej, teraz to mi fatalnie poszło. Ła, kto mnie klepie? Nie, lepiej przeładować broń, bo... No i chatnąłem go. Tylko że raz. Jest tu ktoś. Ło, jak się wystraszyłem.
No, za szybko się... Tak, jest taka jedna fajna... Ło, tym to się... No właśnie, o to mi chodziło, dużo naboi. Bo mnie załatwisz, a ja fajną broń dostałem. Ładuj się. Z tego ci się nie uda. Widzicie, jaka taktyka? Równie dobrze. Ej, bo mnie zastrzelisz. Ej, amunicja się kończy. Dawaj amunicję. Tą bronią to mnie nie broń. To nie znaczy... Będzie mnie dosyć trudno zabić, ale... Amunicja też nie jest taka infinity. Ej, ja mam najwięcej killsów? Ej, ja się na nie spojrzałem. O Jezu, będzie. Tylko ja się zaraz rozproszyć. No się musiała skończyć godzina szczęścia kiedyś. Ta broń też nie jest najgorsza. No widzicie. A! No rewanż. Cóż pora. Lecz tylko teoria. Ar... Ja był pierwszy, znowu pierwsze miejsce. No, nie znowu, bo nie przyznam. G G. Wygrałem. Moje długożyciowe zwycięstwo. Nie poddawajcie się. Ja dużo nie ćwiczę. Ja już czasem... Bo z... Pamiętajcie, z dobrym sprzętem z, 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 musicie się nauczyć strzelania i będziecie nawet lepsi, bo... Ej, czemu się zaciął? O, nasz fetuar. Nie wiem, co to znaczy.
Ej, gdzie jest więcej ludzi? Dobrze, nie mów. Nie mów. No, przepraszam, bo mamy tu widza. Można. Proszę, powiedzcie, że i tam jest dużo. No patrz. Mogę się dać za jakąś nubską. No patrzcie, jak człowiek chce. O, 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 o. Ej, za dużo ich, za dużo. Przeładujmy i... Ej, dobrze. To ja zrobiłem. Ej, jak... Widzicie, jak snajperki dobrze wypadły? Wtedy, kiedy było, wte, wtedy, kiedy trzeba było snajpić, to wypadły dobrze. Że dwa razy to trochę za dużo, bo bym sobie poradził też z innej broni. Siądźmy sobie tu na murze. O, ktoś zginął tam. No dawajcie, ja za wolno. No to klepię. O! I się nie udało tym razem. O! Zabiję kogoś. Dobrze, możliwe, że się uda. Nie zesnapisz mi mojego typka. Nie, chusz pomp! Tam ktoś był na bank. Ała! O, mis! Dwa mise. Patrzcie. A bo ja mam tylko nacisnąć guzik. Czemu ja tak... Dup. No patrzcie, jak się skupić nie mogę. Spełnijcie mnie jeszcze raz. Railgun. Ja się z Railguna nie będę.
Headshota mi pewnie strzelił. No patrzcie, rewolwer za... Cel. Zapla. No patrzcie. Jak się wybiłam do... Jak wymyśliłam. A z tym można dwa razy. Ej, dwadzieścia? Nie wiedziałem, że aż tak tego gościa przegoniłem. Noż kurna, amunicję wziąłeś. I się, i się szczęście skończyło. No szybko. Pax. Patrzcie, wtedy kiedy... Ja nie wiem, gdzie się... O! Tym razem tam... Czyli tego wagoniarza mam zastrzelić, okej. Patrzcie, oni mają dostatek killi. Dobrze. Dobrze, gościu, tak dalej. I za wolno zareagowałem. Dobrze widzę. No. Poszczęściło się za drugim razem. Ła, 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 a to tylko ty mi strzel. Tam był D. Okej, nie znam. Ja teraz się jakby zdekoncentrowałem i nie wiem, co ja robię. Tak się czuję, jakbym nie wiedział. Gościu, nie bierz tej ciężkiej broni, tylko... Co? Chłopie, po co tam stoisz? Ja nie rozumiem. Czy jesteś afekowcem? Nie lubię nitropompy!
No za dużo ich było. Nie fair było, ale cóż poradzić, nie sam... Lu, ru, luż, różni ludzie. Różni. Okej. Dajcie mi tu trzech. Dajcie mi tu parę ludków. Tam jest ktoś. I nie trafiłem. I znowu nie trafiłem. Okej. On to jest ten. Okej, złot. Złot. Złota broń i on. Możesz? Przeładuj. No dalej, ja też dam radę. Okej, może to już ostatnia runda. Niech no, że zerknę, ile mi się nagrało. A myślę, że to jednak już koniec. Więc myślę, że to będzie koniec. Pa, pa.